Marek Klapa, Polskie Radio dwadzieścia cztery. Witam bardzo serdecznie widzów telewizji biznesowej. Już za chwilę porozmawiamy sobie o aniołach i o tym, że aniołowie są wśród nas, ale to nie będzie rozmowa, która ma wymiar teologiczny, absolutnie wyłącznie biznesowy, bo będziemy rozmawiali o aniołach biznesu. W naszym studiu witam bardzo serdecznie Dominika Krawczyka z Cobin Angels.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witaj. No właśnie, powstał raport o tym, jak inwestują najlepsi, podkreślmy to, najlepsi aniołowie biznesu. Całkiem niedawno, bo na początku września była premiera tego raportu.
Dokładnie tak.
Więc chciałem zapytać na początek, zanim przejdziemy do wniosków, o to, jak dzisiaj definiowani są aniołowie biznesu.
Jasne. Może jeszcze na początek w ogóle o tym raporcie. To jest już czwarta edycja raportu.
Dobra? Mhm.
I to, co mówiłeś o tych najlepszych, to rzeczywiście my badamy tych najlepszych z tego względu, że aniołowie biznesu co do zasady są ukryci.
Okej.
Ukryci, statystyka mówi, że około dziesięć procent jest takich widocznych, czyli możemy ich przeczytać o nich w gazetach, możemy zobaczyć ich na LinkedInie czy na konferencji, na przykład InvestCuffsach w Krakowie, czyli to są te osoby odkryte, pokazujące to, co robią w obszarze inwestowania w startupy.
Mhm.
dziewięćdziesiąt procent to są te ukryte osoby robiące inne biznesy, będące przedsiębiorcami, a inwestujące sobie zupełnie prywatnie i pokazujące się na rynku. Z tego też wynika wyzwanie w ogóle stworzeniu takiego raportu i takiej publikacji, no bo właśnie ta ukrytość sprawia, że te dane są trudno pozyskiwalne. My akurat współpracujemy z tymi najlepszymi, robimy też gale dla tych najlepszych, no i od nich pozyskujemy te dane, więc jakiś obraz tego rynku i profil tego anioła biznesu tam się pojawia w tej naszej publikacji.
To zaraz ten obraz sobie namalujemy, narysujemy, rozłożymy na czynniki pierwsze z danymi procentowymi włącznie, bo ten raport zawiera bardzo dużo informacji takich twardych dotyczących tego rynku, ale na początek bardzo proszę powiedz, kim są aniołowie biznesu, żebyśmy też mogli zrozumieć dobrze, o czym czy o kim mówimy.
Już trochę to zajawiłem, czyli to są na ogół osoby działające w biznesie, albo przedsiębiorcy, albo zarządzający korporacjami, coraz częściej na przykład freelancerzy, czy osoby właśnie z wolnych zawodów, szeroko pojętych.
Mhm. Okej.
No co do zasady oni muszą mieć dwie kompetencje. Z jednej strony umiejętności takie biznesowe, czyli jakieś sieć kontaktów, doświadczenie biznesowe w rozwijaniu innego biznesu, relacje na, na polu właśnie biznesowym, tak żeby móc z jednej strony pomagać tym spółkom i z drugiej strony samemu dobrze ocenić ten projekt, tak żeby zainwestować w najlepszy pomysł czy, czy projekt. Z drugiej strony no, muszą mieć trochę kapitału, czyli jakieś to doświadczenie zawodowe e, muszą mieć za sobą, no tak żeby to doświadczenie pozwalało zakumulować ten kapitał. No i te dwie kompetencje sprowadzają się do tego, że oni zaczynają inwestować. Czyli tak jak wspominałem, na ogół, też tak, tak wynika już zresztą z raportu, odwołując się do niego, to są przedsiębiorcy, drugie no to osoby zarządzające w korporacjach. Każda z tych grup ma inne cele i wartości, jakie chce osiągnąć i, i z inwestowania. No oczywiście zwrot z inwestycji jest, jest tym głównym, ale też są inne dodatkowe benefity takiej formy inwestowania, lokowania kapitału.
No właśnie. E, zajrzałem do tego raportu i powiem szczerze, wynotowałem sobie jedną bardzo ciekawą myśl, że zresztą na tej konferencji było to podkreślone. Polscy twórcy technologicznych gigantów wracają na rynek jako aniołowie biznesu. To jest w ogóle niesamowite, bo też pokazuje obrót tego kapitału, prawda?
Tak jest. Mhm.
W jaki sposób ten kapitał przechodzi na rynku. Nie chcę powiedzieć z pokolenia na pokolenie, ale z jednej fazy rozwoju biznesu w kolejną, w kolejną i tak dalej, i tak dalej. Jak ten powrót wygląda w praktyce?
No ten powrót to po pierwsze jest bardzo dobry trend na rynku i tak się budowały te rynki zachodnie, czyli osoby, które zakładały przynajmniej na przykład w Stanach Zjednoczonych już w latach dziewięćdziesiątych te spółki technologiczne, których dzisiaj korzystamy na co dzień, no to one wracały na rynek będąc inwestorami.
Mhm.
Z jednej strony właśnie mają te dwie kompetencje, o których wspominałem wcześniej, czyli kapitał wiedzy, sami rozwinęli ogromne miliardowe spółki, unicorny i tak dalej. Z drugiej strony mają ten kapitał finansowy, czyli mogą pomagać tym spółkom efektywnie się rozwijać. No i ten kapitał, te, te dwa elementy w Polsce też są coraz częściej zauważalne. My w ramach tego raportu przeszukaliśmy cały dosłownie internet, tak żeby korzystać z danych publicznych, nie jakiejś naszej wiedzy, tylko tego, co jest publicznie dostępne i czterdzieści dwie osoby zidentyfikowaliśmy, takich założycieli top spółek technologicznych w Polsce. To jest na przykład Paweł Fornalski, który teraz sprzedał za pięćset milionów swoją spółkę.
Mhm.
To jest na przykład Anna Lankow, która też w ostatnich miesiącach była z Callstackiem w mediach, właśnie też około pięćset milionów sprzedaż spółki, setki milionów, osoby już po exitach albo po jakichś częściowych exitach, wciąż jeszcze rozwijające tam te spółki, natomiast inwestujące już na rynku jako właśnie aniołowie biznesu. No i to jest idealny inwestor, no bo wie, jak to inwestować, zna tą drogę w rozwijaniu spółek technologicznych, no i ma trochę tego kapitału, żeby wrócić na rynek.
Ale popatrz, jaka to musi być transformacja. Jesteś menadżerem wysokiej klasy w korporacji, pracujesz dla tej korporacji, często od samego początku, obserwujesz, jak rośnie i w którymś momencie jest ten exit, redukcja i zaczyna się od czegoś małego, niewielkiego, ale oczywiście z dużą wiarą w ten biznes, no bo jeżeli ktoś nie wierzy w dany pomysł biznesowy, to w to nie wejdzie. I to jest jeszcze niesamowite, że te osoby usuwają się w cień, działają po cichu.
No, działają po cichu z różnych względów, na przykład dlatego, żeby, no też jak masz portfel giełdowy, no to nie pokazujesz wszystkim, w co zainwestowałeś, chyba że jesteś streamerem.
Mhm. No tak.
No bo też to nie, nie chcą, żeby tego łączyć z tymi prywatną częścią inwestowania, a jeszcze jakimś tam funkcjonowaniem zawodowym w ramach swojej spółki, więc to, to z tego wynika to ukrycie. Nawiązywałeś trochę do tej wiary, no to, to właśnie tą, ta wiara jest tutaj głównym czynnikiem powodującym te inwestycje, no bo te spółki, w które my inwestujemy, są na bardzo wczesnych etapach rozwoju, może nie aż tak wczesnych, jak mogłoby się wydawać, czyli zazwyczaj się mówi, że tam w pomysł aniołowie biznesu inwestują, raczej w praktyce to wygląda tak, że jakieś pierwsze przychody tam są, więc da radę ocenić już ten biznes pod kątem wskaźnikowym, czy w ogóle tym, jak odbiera go, go rynek. Natomiast no, ten element ludzki jest istotny i, i aniołowie biznesu w przeciwieństwie na przykład do funduszy V C inwestują w oparciu o taki gut feeling, poczucie tego projektu, dogadywanie się ze startupem, a mniej na temat te tematy wskaźnikowe, czy, czy takie ocena sucha i surowa samego biznesu, więc to nas odróżnia od właśnie na przykład funduszy V C, które inwestują w te same spółki, tylko inaczej do tego podchodzą.
Mhm.
Co to zmienia? Na przykład to, że jest, aniołowie biznesu są szybsi, czyli szybciej inwestują niż fundusze V C, no bo nie mają tych różnych elementów do odhaczenia przy inwestycji, mogą szybciej wejść, decydują się po prostu na przykład pod wpływem, no może nie emocji, ale takiego poczucia, że chcą się w to zaangażować i po prostu inwestują te swoje środki.
Dominik, to ja bardzo cię proszę, żebyśmy na podstawie tego raportu nakreślili taki portret anioła biznesu, bo to jest też bardzo ciekawy wniosek z tego raportu i uwaga, ja teraz zacytuję.
Mhm.
Typowy anioł biznesu, drodzy Państwo, to mężczyzna, ale nie generalizujemy, po prostu tak wychodzi z badań, w wieku trzydzieści jeden pięćdziesiąt lat, dość szerokie widełki, trzeba przyznać, który jest aktywny zawodowo, prowadzi firmę, aż czterdzieści dwa procent badanych lub pracuje na wysokim szczeblu korporacyjnej drabiny, mniej więcej jedna czwarta badanych. Sukces zawodowy przynosi kontakty i cenne doświadczenie, którym aniołowie chętnie dzielą się ze spółkami, w które inwestują. Ciekawie to wygląda, czyli to często wy-, wygląda w ten sposób, że ktoś jeszcze nie wyszedł z biznesu, jest dalej tym menadżerem, ale już inwestuje, już odnajduje gdzieś potencjalne miejsca, które mogą na niego zarabiać.
Dokładnie. No to myślę, że wynika też z w ogóle poziomu i momentu bogacenia się polskich przedsiębiorców czy, czy osób na przykład zarządzających w korporacjach, więc ze względu na to, że to się zaczęło trochę później, no to teraz po prostu te osoby jeszcze są aktywne zawodowo, no bo yy, na przykład w latach wczesnych dwutysięcznych zaczęli akumulować ten kapitał, no więc te po tych kilku latach dopiero zaczą, mogą zacząć w ogóle inwestować.
Mhm. No tak.
No i z tego wynika to, że yy, zakładam, większość osób jest właśnie mm, jeszcze aktywnych zawodowo, a nie po exitach, chociaż część osób oczywiście też jest już widzianych takich po exitach. Oni, oni śmielej inwestują i, i śmielej się też angażują, no i mają więcej po prostu czasu, żeby to zrobić.
E, powiedziałeś śmielej. E, to oznacza, że tutaj też jest potrzebny ten pierwiastek odwagi w sobie.
Ja myślę, że w ogóle zdecydowanie tak, no bo tutaj mamy, jak mamy duże ryzyko, no to też jest, musi być duża odwaga albo szaleństwo, ale polecałbym odwagę w tych decyzjach.
Mhm.
No i, i właśnie z tego względu Te osoby muszą być bardzo zaangażowane w te spółki. Co wynika z tego, z tego badania, jeszcze może wracając do tego, co powiedziałeś, no to kobiety rzeczywiście, i tak to wygląda niestety przekrojowo na rynkach zachodnich również około dziesięć, maks kilkunastu procent to są właśnie, właśnie kobiety jako część tych inwestorów. Profil wiekowy, no to, to wynika właśnie z tego faktu, że jednak ktoś musiał zarobić ten, ten kapitał, mieć ten kapitał wiedzy i wtedy zacząć, zacząć inwestować w te, w te spółki na wczesnych etapach rozwoju z dużym ryzykiem. Z dużym ryzykiem, a Polska jednak jest przyzwyczajona do tego, żeby inwestować w te aktywa, które ryzyka mają mniejsze, czyli te tradycyjne, czyli obligacje, nieruchomości, może giełda, to są te popularne aktywa, w które lokują, jeśli ktoś lokuje w ogóle kapitał. No startupy jednak przebijają się, ale bardzo powoli w tej hierarchii takiej, w co lokować kapitał.
Dominiku, my często, kiedy mówimy w ogóle o inwestorach w Polsce, to mówimy, że no tutaj jest potrzebna cierpliwość, bo wiele osób ma słomiany zapał, wchodzi w jakąś spółkę. Mówię nawet o takich prostych inwestycjach gdzieś tam na giełdzie i no, pojawia się bardzo szybko zniechęcenie, jakaś korekta giełdowa i to są tacy inwestorzy krótkoterminowi. W przypadku aniołów biznesu o krótkoterminowości nie ma mowy. To są w ogóle inwestycje, które często przekraczają nawet sześć lat.
Nawet jakbyśmy chcieli, to nie może być krótkoterminowy.
Tak to wynika z badań. No właśnie, tutaj nie ma tak, że wpłacasz i wypłacasz. To tutaj potrzebny jest czas.
No tak, to, to, to nie jest...
Czyli to zaufanie jest rozciągnięte w czasie.
Tak, jedno, że oczywiście, żeby ten zwrot zobaczyć, no to trzeba zaufać na dłużej i inwestujemy w tą perspektywę rozwoju na, na dłużej.
Mhm.
No z drugiej strony to nie ma takiej płynności po prostu jak na, jak na przykład na giełdzie, że, że jutro wychodzimy ze spółki i na to się decydujemy. No tutaj wychodzimy ze spółki dopiero jak upadnie, jak przejmie ją ktoś, albo jak będzie kolejna inwestycja, no jeszcze albo wejdzie na giełdę i tak dalej.
I koniec.
Natomiast no, to są eventy, które wymagają czasu, pracy i, i nie jest to z dnia na dzień. Z drugiej strony no, ten zwrot tutaj zarabiamy na tym, że ta spółka, w którą inwestujemy, wierzymy w jej potencjał rozwoju, w to, że ona będzie rosła na wartości, no i my na tej wartości, multiplikując wartość spółki, zarabiamy wychodząc z niej po właśnie tych kilku latach. Na ogół to jest co najmniej trzy pięć lat, żeby można było wychodzić z tej spółki po zainwestowaniu jakiegoś kapitału.
Ale jest to też takie inwestowanie bardzo aktywne, bo to nie jest tak, że wpłacamy i wierzymy, że ten pomysł jest na tyle dobry, że on siłą rozpędu po prostu się rozwinie. Tylko tutaj też jest taki element mentoringu, to znaczy aniołowie biznesu, i to jest świetne, dzielą się swoim często wieloletnim doświadczeniem. Już wiedzą, w jakie pułapki może dany startup na przykład na rynku I T wpaść, gdzie mogą pojawić się problemy. I wydaje mi się, że to też jest taki model mistrz-uczeń trochę, prawda?
Może nie mistrz uczeń, no bo to, te, te osoby, które zakładają spółki startupowe, to też na ogół inwestujemy w doświadczone osoby.
Mhm.
To nie jest tak, że tak jak się mówi, że młodzi założyciele startupów, to nie do końca tak jest.
Ale respekt musi być.
Raczej, raczej ci z sukcesem to są ci po trzydziestce, po czterdziestce, którzy mają już jakieś doświadczenie zawodowe i wtedy zakładają ten projekt, który faktycznie o, osiąga sukces.
Mhm. Mhm.
No ten komponent doświadczenia jest niezbędny w inwestowaniu anielskim. Tak jak wspomniałeś, to nie jest takie bierne inwestowanie na zasadzie wpłacenia pieniędzy i zostawienia tej spółki samej sobie. Raczej z założenia i z nazwy też wynika, że właśnie aniołowie biznesu to są tacy patroni tego, tego biznesu, czyli co jakiś czas się angażują. Oczywiście każdy anioł biznesu, inwestor sam decyduje o tym, jak chce się zaangażować, czyli decyduje o tym, jak dużo czasu, w jaki sposób. Z kolei świadomy founder wie, po co i kogo wziąć na pokład i po co się do niego na przykład później odzywać, czyli do tego inwestora. No i to jest taka relacja właśnie raczej współpracy i, i tak bym to nazwał, gdzie to inwestowanie aktywne jest niezbędne i, i na tej zasadzie to funkcjonuje.
Świadomy founder też wie o tym, że mm, pieniądze nie znają granic i też to jest interesująca rzecz, że aniołowie biznesu z Polski nie skupiają się wyłącznie na projektach e, nad Wisłą, ale też sięgają poza granice Polski, wyszukują tego typu e, ciekawe pomysły i też w raporcie zwróciliście uwagę na to, że to się dzieje coraz odważniej, coraz śmielej, wychodzimy poza granice R P.
Tak. No to, jeden, to jest jeden z tych trendów. Jeden to te założyciele spółek technologicznych, o których mówiliśmy. Drugi no to właśnie ten, na który zwróciliśmy uwagę, jako taki element profesjonalizacji rynku. No bo żeby inwestować za granicą, już trzeba mieć jakąś wiedzę. Łatwiej jest inwestować w kraju rodzimym, gdzie znamy legislację, gdzie znamy, na przykład mamy network innych inwestorów czy, czy startupów.
Mhm. Pewnie.
Żeby wyjść za granicę, to wszystko trzeba zrealizować tam, gdzie na ogół nie jest się aktywnym biznesowo, zawodowo. Jeszcze znać te różne schematy funkcjonujące i kulturowe, i legislacyjne właśnie, podatkowe i tak dalej, więc to jest dodatkowy element, który jednak wskazuje na to, że ci aniołowie biznesu już musi jakąś pracę w Polsce wykonać i zacząć inwestować za granicą. No i właśnie z tego względu możemy mówić o jakiejś tam profesjonalizacji. Z raportu wynika, że około połowa osób już ma w portfelu spółkę z zagranicy.
I mhm.
Co jest oczywiście, jeszcze dodam, pozytywnym aspektem, no bo to nie jednak w inwestowaniu generalnie, a w tym naszym obszarze szczególnie, ta dywersyfikacja ryzyka, czyli inwestowanie chociażby w różnych geografiach, może nam uratować właśnie ten potencjalny zwrot, no bo jeśli na jednym rynku coś się wydarzy, no to mamy te spółki na innych rynkach, albo, albo inny rynek dużo szybciej rośnie, albo wolniej, no to wtedy możemy sobie to zdywersyfikować i jednak ten, ta statystyka będzie działała na naszym portfelu.
Bo też są takie miejsca na mapie świata, które bardziej sprzyjają takim inwestycjom, są takie miejsca, które mniej sprzyjają i znowu zaglądamy do raportu. Otóż aktywności w poszukiwaniu interesujących projektów e, sprzyja oczywiście pozytywny sentyment, o tym powiedziałeś. I tak, aż trzy czwarte aniołów biznesu uważa obecne warunki za sprzyjające inwestycjom. Ponad połowa badanych inwestorów zainwestowała w zeszłym e, roku w-, od jednego do trzech, e, e, startupów. Jak to wygląda, mm, w praktyce? Y, Aha, jeszcze tutaj dodam, y, aż trzydzieści pięć procent zrealizowało od czterech do siedmiu transakcji. To już jest, e, wręcz masowe, e, inwestowanie i takie już bycie aniołem biznesu na jeden albo półtora etatu.
Mhm. To rzeczywiście sporo, to znaczy, że jednak rzeczy my badamy tych najlepszych, więc to tak nie wyglądają wszyscy, którzy inwestują w Polsce, natomiast rzeczywiście te dane pokazują i są wyższe niż w poprzednich latach, bo to już jest czwarta edycja raportu.
Mhm.
To wskazuje jednak, że śmielej ci inwestorzy inwestują. Myślę, że to też ma związek z tym, w jakim etapie rynku w Polsce byliśmy, no bo jednak większość tych inwestycji wydarza się w Polsce, a polski rynek też rządzi się swoimi prawami, no bo na przykład mamy sporo kapitału publiczno-prywatnego, czyli z P F R Ventures, czyli funduszy funduszy, który inwestuje w inne fundusze V C. No i w ostatnim półtora roku sytuacja była taka, że tych funduszy było dużo mniej, a właściwie w pewnych momentach prawie w ogóle blisko zera tych inwestycji ze strony funduszy powstających z P F R Ventures, więc powstawała luka kapitału właśnie tego publiczno-prywatnego, no i tu pojawiali się aniołowie biznesu, którzy z prywatnym kapitałem wchodzili w spółki, co było oczywiście też atrakcyjne dla aniołów biznesu, no bo te wyceny były niższe, najlepsze projekty dostawały, te trochę gorsze albo mniej preferowane przez aniołów biznesu dostawały albo nie dostawały w ogóle tego kapitału.
Muszę ci się przyznać, że ja lubię raporty, które mają pewną historię. Tutaj mamy do czynienia z czwartą edycją tego raportu, e, ale dlaczego tak się dzieje?
Mhm.
Dlatego, że można sobie porównać, jak dany rynek czy dany problem, e, się rozwija, jak, e, jaka jest ewolucja.
Mhm.
Ja myślę, że na przestrzeni tych czterech raportów już też do pewnych wniosków możecie dojść. I teraz pytanie, e, co ciebie najbardziej zaskoczyło, czy na co ty zwróciłeś uwagę w tej historii, e, historii no, czterech edycji raportu na temat najlepszych aniołów biznesu?
Mhm. No ja myślę, że w ogóle tak jak na pierwszych raportach komunikowaliśmy zawsze bardzo wczesny etap rozwoju rynku i tak rzeczywiście było.
Mhm.
Nawet w pierwszym raporcie próbowaliśmy go kwantyfikować i zobaczyć, jaka jest faktyczna liczba tych aniołów biznesu. No to teraz myślę, że ta, ta liczba kilkukrotnie wzrosła. Też odwaga i właśnie ta profesjonalizacja to jest coś, co zupełnie się zmieniło na rynku i tych osób jest coraz więcej i śmielej i właśnie bardziej rozsądnie inwestujących, to znaczy wiedzących, w co inwestować, w jaki sposób, może już posiadających jakieś porażki albo sukcesy, Więc to jest spora zmiana. To, co się nie zmieniło od tych czterech edycji, to niestety liczba exitów i wciąż e, mówiłeś o tej długoterminowości, więc tutaj to nie jest jakieś ogromne zaskoczenie, że tych exitów nie jest dużo, natomiast one powinny zacząć się pojawiać, no bo te osoby, które już zainwestowały kilka lat temu, powinny zacząć monetyzować to, tą swoją inwestycję.
Mhm.
To wynika z kilku przyczyn, zresztą też to wskazujemy w raporcie, jakie są wyzwania, jakie bariery w obszarze exitów, natomiast ich jest wciąż dość stosunkowo mało. Poniżej jedna czwarta osób, które zainwestowały w spółkę, jeszcze nie miało żadnego exitu.
Mhm.
Także oni czekają na te zwroty, na razie inwestują śmielej, dochodzą nowe osoby na, do rynku, natomiast tych exitów jest wciąż mało, czyli tego zmonetyzowania. I tam przyczyny między innymi są takie, że wczesny etap rozwoju rynku, to oczywiste, um, doświadczenie founderów, czyli to, że founderzy są mniej doświadczeni niż na przykład w rynkach zachodnich i sami nie mają doświadczeń w exitach, no bo to też jest istotne, żeby umieć poprowadzić spółkę tak, aby ona była w stanie się wyexitować.
A ten trzeci element?
Trzeci element to jest aktywność firm w ogóle w regionie, właśnie w obszarze M and A i z tym boryka się cała Europa Środkowo-Wschodnia, czyli firmy już korporacyjne, duże, rzadko przejmują spółki technologiczne, pewnie mają mniej kapitału, mniej śmiałości, mniej kompetencji w przejmowaniu spółek. No i to wpływa po prostu na to, że trudniej się jest wyegzitować, jeśli działa się w tym obszarze Europy Środkowo-Wschodniej.
No dobrze. To teraz pytanie, jak zostać aniołem biznesu, jak wejść w taką inwestycję, bo ja jestem przekonany, że większość naszych widzów myśli sobie tak, nie no, to jest tylko e, zabawa, w cudzysłowie, dla e, twardych graczy, którzy mają już niezły kapitał, którzy już mają niezłe em, osiągnięcie. No to w takim razie powiedzmy o progu wejścia w ten typ inwestowania.
Mhm. Na pewno powiedziałbym, że to nie jest dla wszystkich, a z drugiej strony jest dla wielu.
Mhm.
Czyli polski rynek, jak pewnie wiemy, wszyscy się bogaci, jest coraz więcej osób, które mają kapitał. O ile dobrze pamiętam, około czterysta tysięcy jest w Polsce milionerów, czyli osób zarabiających brutto co najmniej milion złotych. trzysta tysięcy osób w ogóle z portfelem miliona dolarów, czyli dolarowych milionerów w płynnych aktywach. To są wszystko osoby, które już potencjalnie mogłyby inwestować w startupy. Z drugiej strony takich aniołów biznesu, którzy faktycznie się inwestują i robią to cyklicznie w większą ilość spółek, no bo nie mówię o jakiejś tam jednej przypadkowej inwestycji, raczej żeby można było nazywać się aniołem biznesu, trzeba inwestować w większe środki. My zakładamy, że minimum takie pięćdziesiąt do stu tysięcy złotych w jeden projekt to jest tak minimum, że można było to nazywać i być aniołem biznesu.
Mhm.
Z drugiej strony to ta częstotliwość też jest istotna, żeby można było się nazywać tym aniołem biznesu. Natomiast żeby z kolei tutaj zobrazować to, no to tak jak Jeszcze nawet przed rozmową chwilę zagadaliśmy, podzielenie kawalerki, tak w, przysłowiowo, na, na te inwestycje angelskie, takiej warszawskiej kawalerki, to już spokojnie te kilkanaście inwestycji można zrealizować, gdzie takie kilkanaście inwestycji faktycznie jest mm, zbiorem y, spółek, które potencjalnie statystycznie mogą wyjść nam lepiej niż na przykład zainwestowanie w tą nieruchomość.
Mhm. Mhm.
No więc co do zasady tych osób powinno być zdecydowanie więcej. Natomiast polecałbym jednak sprawdzić, jak to wygląda w praktyce, ale niekoniecznie inwestować. Czyli na przykład takie sieci jak u nas mamy i te osoby bardzo doświadczone, które zrealizowały kilkanaście, kilkadziesiąt inwestycji. Z drugiej strony mamy osoby, które dołączają do rynku, chcą zobaczyć, jak to wygląda. My działamy w takiej, na takiej zasadzie, że pokazujemy te spółki co miesiąc, które można zainwestować. Doświadczeni inwestorzy mówią, co o tym sądzą. Ci mniej doświadczeni mogą po prostu w tym uczestniczyć, ale nie do końca od razu inwestować swoje środki. Po jakimś czasie pewnie oni się ośmielają i na podstawie tej praktyki i ilości spółek, które zobaczyli u nas na przykład, mogą zacząć inwestować. Natomiast oczywiście takie inwestowanie bez wiedzy, bez doświadczenia praktycznego, bez networku w spółkę, która po prostu do ciebie przyjdzie, pewnie nie będzie miało za dużego sensu. Jednak tutaj jest ta gra o wyłowienie najlepszych, plus statystyka, jeśli chodzi o ilość inwestycji i, i zdywersyfikowanie ich.
Tak więc, szanowni państwo, myślę, że spora dawka wiedzy o aniołach biznesu w Polsce i o tym rynku inwestycji, jakby nie patrzeć. Ja bardzo dziękuję za naszą rozmowę, za ten wywiad. Moim Państwa gościem był pan Dominik Krawczyk, Cobin Angels.
Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie i szanowni państwo, więcej informacji na temat przeróżnych inwestycji, oczywiście na antenie telewizji biznesowej. Zachęcam już za chwilę kolejne ciekawe propozycje programowe przygotowane przez nasz zespół. Zachęcam do oglądania. Do zobaczenia.